Ja dzisiaj opowiem o specjalnych grach na PS4, które mogą skrywać sekrety.
Taki specjalny, bo ja miałem u mnie w domu, jak było stare, było położone, na taki klej było położone, musiałem zrywać wszystko z cementem.
Bo tu nam pod oknem dobrze odchodzi, ale co w środku, nie?
To
No, no właśnie, to tam miejscowo może być problem i wtedy już dzisiaj muszę to zobaczyć.
nie jest takie, że muszą skrywać sekrety, ale mogą.
Więc to dzisiaj wyrzucę albo może coś.
Zacznijmy od Battlefielda 1.
Bo chodzi o to, żeby to tak to wiecie, jak się będzie podłogę łatać, to jeszcze dojdzie ze 100 albo 200 zł.
Battlefield bardzo fajna gra ogólnie.
Ten, podłoga samopoziomująca albo jakiś tam, albo trzeba
Jest ogólnie taka
To mówił wczoraj, że jakaś robimy
będzie czegoś.
nieprzewidywalna, że może być jakiś, od razu wam wyskoczy jakiś czołg i nie wiadomo, co może się stać.
samopoziomującą. Mówię, że nie i ten, on mówi, co tam jest pod spodem. A dzisiaj właśnie ci, co u mnie kładą konserwatorzy w Grzesiu, ten w tej sali terapeutycznej, tam wszędzie zakładzi kanalizację.
Druga wojna światowa. Bardzo fajna, powiem. Teraz przejdźmy do
A tato też mówi, mówi, a czemu na to chcecie poziom? Mówi,
tej gierki.
No ja bym chciał wyrzucić też, ale ja już mi tak nic
Bardzo fajna ogólnie.
a tam mówi,
nie mówię.
Bardzo dobra firma gier.
wyrzuć to w cholerę, ale ja tam nie słuchałam, bo oni tam, ale dzisiaj podpytałam tych moich, tych ładników w pracy, tych trzech konserwatorów, co oni cały czas to robią, nie?
Naughty Dog. Bardzo dobra. Ogólnie najlepsze dla mnie, najlepsze dla mnie.
Mówi, to cuda, ale mówi, to i ten jeden, i drugi wyrzucać to internet, mówi.
Ogólnie bardzo, bardzo fajna. Taka fajna zręcznościóweczka, że
I wtedy drożej faktury, ale też dają te, nie?
Tylko że wiesz, jak my mamy ten pianomat, to to jest też tak.
bardzo ciekawe. Teraz zacznijmy od tej gry.
Ja się boję, tata niektórzy może być albo mocno przyklejone,
Ogólnie ta gra bardzo bardzo fajnie o niej można pogadać.
Nie, nie, to chyba tak lutownictwo.
albo może być, że trzeba czasami robić troszeczkę wylewki, że jest na przykład, ale tak jak chodzę, to mówi, nie czuć takiej, żeby fale jakieś były Dunaju, nie?
Jak macie jakichś kolegów, pójdziecie gdzieś na imprezę sobie, pogadacie sobie, ile potworów pokonaliście,
A ja go pytałam tego chłopa z PGKM, czy jak to się nazywa, że czy można ten podkład na beton. On mówi, że tak, że jak najbardziej da się na
jaką broń zdobyliście, do jakiego poziomu
To jest tylko
beton.
doszliście.
No i
izolacja,
Bardzo fajne,
super,
podłogi, nie?
powiem.
najgorszy błąd byśmy zrobili.
Najlepsze.
Kupić czyściutką wykładzinę na syf, który tu leży 20 któryś lat.
Taka, że z graczami jakby bardzo taka fajna. Można online grać samemu.
Czasem to my nie wiemy tego, bo jak on się wprowadził, to on właśnie to też położył, bo on taki oszczędny był, wszystko tak wiesz, na zewnątrz, wszystko tak on to
Bardzo fajne. Teraz przejdziemy do takiej gierki.
No tak, wszystko możliwe.
Bo u Piotrka w pokoju też nie wiadomo, co jest tutaj.
Do Call of Duty.
To pewnie też jakiś gumolit.
To nie pamiętam, które.
Dzieciak śpi w tym.
To jest trzecia, druga część.
Ja zaraz ten, jak zrobimy Waldek, to wymienię u Piotrka.
Taka tam.
Bo tam też ten syf chyba jest pod podłogą.
Ogólnie bardzo fajna dla miłośników strzelanek. Bardzo, bardzo fajne. Takie ciekawe, że nawet pierwszy, lepszy dorosły z ulicy by w nią zagrał. Teraz przejdźmy do Lego Marvel. Lego Marvel, bardzo fajna gierka. Taka, jak dzieci lubią takie zręcznościówki, ale też takie z bajek, no to bardzo polecam. Lego Ninjago. Ogólnie bardzo to ciężka gra, żeby most zbudować, jakieś rzeczy, tyle trzeba rozwalać.
Waldek, stoisz na krzesle?
I fajne historyjki nawet powiem.
Widzisz?
Bardzo fajne takie.
No to wszystko pozwalał tutaj.
Mam teraz kod QR.
Całą pościel, wszystko z tym
Proszę do czytania wszystko. Bardzo fajna gra. Teraz przejdźmy do bardzo sławnego Crasha Bandicoota. Akurat to są trzy części w jednej. O. Trzy części w jednej. Na razie nie przeszedłem tego poziomu. Czasami tam zagram od czasu do czasu. Teraz inne Lego Marvel, jakaś taka troszkę podróbeczka, powiem, ale też fajna. I oczywiście Minecraft Legends. Bardzo ogólnie ciekawa gra. O, tutaj mamy naszych pomocników, którzy pomagają nam przetrwać. Ogólnie jakby już ja przeszedłem tą grę. I dla tych, co bardzo lubią takie strategie dla dzieci, to polecam. Jeden gracz maksimum. No chyba, że macie dwie konsole, to możecie, no może, można zagrać, ale tu jest jeden sekret. Jeśli będziecie wpisywali komendę o jakiejś bazie czy coś, to może się stać tajemniczy posterunek piglinów, w którym będzie... Znaczy, ja tej gry nie przeszedłem, ale wiem, że może być tajemniczy posterunek piglinów. I on nie może być tak po prostu w każdej grze. To się może trafić, nie wiem. Bardzo rzadko. I to już koniec. Zostaw widzu suba i lajka. Pa! Do następnych filmów. Będę mówił o innych gierkach. Będę budował najlepsze bazy w Minecrafcie. I testował Lego Marvel i te wszystkie. No i część Minecraft Legacy, znaczy Legends też przetestuję. Innych gierek nie. Ale to przetestuję sobie.
Otóż, a ty stoisz już na krześle?
I będę szukał tego tajnego posterunku. Znaczy nie posterunku, tylko po prostu, żeby wejść do tego portalu. Nie możecie. Chodziło mi po prostu o ten świat piglinów, o Nether. Żeby tam wejść, to przechodzicie grę bardzo ciężko. Do następnych filmów.